Trzeba włożyć kamień ogniskujący do kamienia teleportacyjnego.
Haha, oko Innosa najwyraźniej działa. No, staruszku, ruszajmy w drogę.
Zatem żagle na maszt i ruszamy w drogę.
Hej, możesz mi powiedzieć, co tutaj robisz? Jestem Girion. Mistrz walki bronią oburęczną i królewski paladyn.
Potrzebuję statku, więc go sobie wezmę.
Nie możesz tego zrobić. Transport rudy. Jeśli nawet jesteś magiem, nie ufam ci.
Albo się do mnie przyłączysz, albo zrobię z tobą porządek raz na zawsze. Misja Hagena to jedna wielka farsa.
Mmm.
Wybór należy do ciebie.
Nigdy nie wdaję się w pojedynki, w których nie ma żadnych szans na zwycięstwo. A zatem dobrze. Przyłączę się do ciebie tylko pod jednym warunkiem.
O bogowie, walka!
Nie tak szybko, przyjacielu. Chyba przywalę ci w mordę.
Zdrajca!
Jakoś to przeżyję.
Morderca!
Kto? Ja? Dobrze, już idę. Przykro mi. Nie wiedziałem, co robię.